Skąd pasja do motosportu? Moja przygoda z motosportem e, tak naprawdę zaczęła się zupełnie przypadkowo. E, koledzy ze szkoły e, startowali w, w konkursowej jeździe samochodem, samochodem e, i postanowiłem pojechać im e, kibicować. E, w przerwie między podjazdami, między przejazdami e, prób sprawnościowych poprosiłem organizatorów z Automobil Klubu Małopolskiego, e, czy mógłbym się sprawdzić na tej próbie. Nigdy wcześniej nie jeżdż-, nie jeżdżąc e, wyścigowo ani rajdowo samochodem. A miałem wtedy Fiata sto dwadzieścia sześć P. Przejechałem tą próbę sprawnościową na czas i co się okazało? Okazało się, że zrobiłem naj-, jeden z najlepszych czasów, jak nie najlepszy, już dokładnie nie pamiętam, ze wszystkich zawodników, a było ich około trzydziestu. No i od tej pory klapki na oczach i tak już od kil-, ładnych kilkunastu lat yy, nie potrafię żyć bez, bez motosportu, bez tej adrenaliny. No i chciałbym jak najdłużej. Dlaczego startuję w wyścigach górskich, a nie na przykład w rajdach? Dlatego, że wyścigi górskie nie wymagają obecności pilota. Ja w rajdach, z rajdów zrezygnowałem, ponieważ nie byłem w stanie robić dwóch rzeczy naraz, czyli skupić się na kierowaniu i słuchać pilota. Wyścigi górskie, w wyścigach górskich jeździ się po trasie, którą można wielokrotnie wcześniej przejechać i zapamiętać ją bardzo dokładnie. Stąd wyścigi górskie. Poza tym jest dwie, trzy rundy górskich samochodowych Mistrzostw Polski, które są organizowane bardzo blisko miejsca mojego zamieszkania, dlatego i Automobil Klub Małopolski organizuje bardzo fajne wyścigi górskie. No i stąd decyzja, że, że jednak wyścigi górskie, wyścigi górskie też bardzo dobrze, bardzo się rozwijają, szczególnie w ostatnich latach, zarówno medialnie, startuje mnóstwo dobrych zawodników, co, coraz, w coraz lepszych samochodach. Także bardzo technika w wyścigach górskich rozwija się, to wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku. Zespół BorgWarner Racing Team tworzę wspólnie z Karolem Krupą. Zespół ten założyliśmy wspólnie w dwa tysiące szesnastym roku, czyli teraz czwarty sezon w zespole. Współpraca układa się bardzo dobrze. Karola poznałem przez przypadek u naszego wspólnego już teraz mechanika Piotrka Materniaka. Piotrek budował moją Hondę, a Karol przyjeżdżał konsultować się z Piotrkiem w sprawie budowy swojego samochodu. No i tak nasza przyjaźń, współpraca się, się rozpoczęła. Wybudowałem również wspólnie z kolegami Hondę Civic, popularne jajeczko.
w którym zacząłem się ścigać samochodem razem, razem z Karolem tak naprawdę, bo to był najciekawszy sezon dla mnie, dwa tysiące szesnasty rok, kiedy wspólnie w barwach zespołu wyścigowego BorgWarner Racing Team zajęliśmy ex aequo pierwsze miejsce w klasie E jeden do dwóch litrów, co było super osiągnięciem i na pewno długo, długo zostanie w naszej pamięci. Sezon dwa tysiące siedemnasty to duża zmiana, zmiana samochodów. Przez wiele, wiele lat jeździłem samochodem z napędem na przednią oś i w, w ośce, popularnej ośce czułem się bardzo dobrze, a dwa tysiące siedemnasty rok to auto z napędem na cztery koła, Mitsubishi Lancer Evo osiem i w tym sezonie ciężko mi się było tak naprawdę odnaleźć w tym samochodzie. Dopiero pod koniec sezonu gdzieś zacząłem czuć feeling, ale to był sezon, nie ma się co oszukiwać, nauki, zbierania doświadczeń. Dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku już zaczęliśmy, zacząłem jechać na tyle szybko, że, że czułem przyjemność z jazdy. Było to widać też już po czasach, że były to czasy bardzo dobre. I w dwa tysiące osiemnastym roku zdobyłem tytuł Mistrza Polski w grupie A dwa litry, A dwa tysiące, co umożliwiło mi, jak również Karolowi, bo wspólnie wystartowaliśmy na Hill Climb Masters w Gubbio. To są nieoficjalne Mistrzostwa Świata, także super ukoronowanie całego sezonu dwa tysiące osiemnasty. Wielka przygoda, super doświadczenie. Mam nadzieję, że jeszcze na Hill Climb Masters będę miał okazję nieraz wystartować. Plany na, na, na najbliższy sezon jeszcze nie są do końca sprecyzowane, ale wszystko wskazuje na to, że przez pierwsze wyścigi, znaczy bardzo chcielibyśmy wystartować Skodą, która jest za moimi plecami, ale brakuje nam tam kilku dość ważnych części, przez które nie będziemy najprawdopodobniej w stanie wystartować w Załużu. Dlatego mamy już w głowie wyjście awaryjne. W Załużu ja najprawdopodobniej pojadę Karola Lancerem w grupie N, a Karol będzie się starał wypożyczyć jakiś samochód, jakiegoś Opena, żeby pojechać pełen cykl górskich samochodowych Mistrzostw Polski w klasie Supercar i walczyć o generalkę, jak już Skoda będzie wybudowana, a ja tą samą Skodą będę się starał wystartować w kilku, w kilku rundach Mistrzostw Europy. Zapraszam do oglądania górskich samochodowych Mistrzostw Polski w Motowizji. Szymon Piękoś.